Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki krótki film, gdzie znaleźć numery na lekkiej serii Ursusa dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i w zasadzie trzydzieści też. Nie jestem pewny, co prawda, czy w M-kach tych końcowych z lat dziewięćdziesiątych też tak było, natomiast na pewno w tych pierwszych w tym samym miejscu. Otóż bardzo często dostajemy zapytania. W tych traktorach są na, numery na skrzyni. Z prawej strony, jak mamy te nadlewy pod widełki, pod podstawy widełek, tych, tych drążków reakcyjnych, w tym miejscu mamy wybity numer. I, no i oprócz tego na tabliczce powyżej, która jest w tej chwili zdjęta. Także tutaj, tutaj te numery są krótko i na temat, bo bardzo dużo jest zapytań i pomyślałem, że taką zrobimy serię filmów po prostu, gdzie znaleźć numery. Oczywiście na silniku numer jest tutaj. Także te dwa, te dwa miejsca w tej lekkiej serii.